Witamy Was wszystkich w Słowie na poniedziałek.
Nigdy nie ufaj newsom, które w sieci zamieszczają faszyści i skrajna prawica. Tak jak na załączonym obrazku. Są to kompletnie zmyślone dane, bez jakiegokolwiek oparcia w faktach. Celem jest tu jedynie clickbait i wzniecanie nienawiści do imigrantów i uchodźców. #socjalizm. Never trust news posted online by fascists and the far right, as in the attached image. These are completely made up data without any basis in facts. The purpose here is only clickbait and inciting hatred towards immigrants and refugees. Komentarz z portalu POSTEPORG użytkownik kobiety opublikowały. Takie są fakty. Praktycznie wszystkie tak zwane informacje podawane w mediach społecznościowych przez skrajną prawicę i faszystów są po prostu zmyślone. Ich jedynym celem jest wzniecanie nienawiści do imigrantów, uchodźców i wszelkich możliwych mniejszości, które zawsze skrajna prawica bierze sobie za kozła ofiarnego. Przy okazji, jako iż jest to tak zwany clickbait, napędza im to zawsze dużo wizyt na ich zakłamanych i dezinformujących stronach www. Dużo wizyt w odnośnikach przekłada się bowiem często na nowych zwolenników. Nigdy nie należy też ufać liberałom, którzy w decydującym momencie staną po stronie faszystów i wielkiego kapitału przeciwko nam wszystkim, przeciwko ruchowi robotniczemu i kobiecemu. Robili to już wielokrotnie w historii i zrobią to jeszcze nie raz. Co należy robić, kiedy stykamy się z różnego rodzaju newsami w mediach społecznościowych? Po pierwsze, patrzymy na źródło. Jeśli jest to źródło znane z dezinformacji, jak choćby konta należące do skrajnej prawicy, wszelkie informacje podane w wiadomości należy traktować z ogromną ostrożnością i rezerwą. Po drugie zaś, weryfikacja, weryfikacja i jeszcze raz weryfikacja. Sami musimy niestety wyszukać w sieci opisywaną sytuację i na podstawie wielu innych wiarygodnych źródeł wyrobić swoją opinię na dany temat. Najbardziej wiarygodne i zaufane źródła należą zwykle do rewolucyjnego i postępowego ruchu robotniczego. No i po trzecie, wyłączcie wreszcie te media społecznościowe, zostawcie telefon w mieszkaniu, wyjdźcie boso, oczywiście w lecie, na zewnątrz i dotknijcie trawy.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.